Cześć dziewczyny, ja mam na imię Mikołaj.
Cześć, Cześć Mikołaj.
I mam taką chwilę, żeby rozwiązać wasze problemy miłosne. Czy macie do mnie jakieś pytania?
Cześć, jestem Ola.
Mhm.
Cześć,
Cześć Ola.
Mój facet chce, żebym poznała jego rodziców. W co mam się ubrać? Jak zachować? Co mówić?
<laughs> Myślę, że może, y, może się ubierz y, tak jak jego mama. Mm. W ten sposób pokażesz jej, że ma dobry gust. Y, e, jego tacie przypomnisz mu o chwilach młodości, a wydaje mi się, że <laughs> twój chłopak to raczej by cię chciał bardziej rozbierać niż ubierać.
Cześć, jestem Kasia.
Cześć, Kasiu.
Cześć, Kasia.
I chciałam zapytać, kiedy mogę iść z facetem do łóżka? Czy na pierwszej randce to za wcześnie?
Myślę, że zrób jak chcesz. Ale, ale za wcześnie to by było pójść z nim do łóżka przed pierwszą randką.
Cześć, jestem Magda.
Cześć Magda.
Cześć, Magda. Mój facet ma wąsy i jest z nich dumny, <laughs> ale bardzo mnie łaskoczą. Jak mu powiedzieć, żeby je zgolił?
To ja myślę, że może y, postaw mu ultimatum, y, że jak on nie zgoli swoich wąsów, to ty je zapuścisz. <laughs>
Cześć, Jestem Marta.
Cześć. Cześć Marta.
Cześć Marta. Jak bez słów namówić faceta, żeby do mnie podszedł i zagadał?
Hmm. Po prostu podejdź do niego i powiedz: hej, jak myślisz, jak namówić faceta bez słów, żeby podszedł do mnie i zagadał? Okay.
Cześć, jestem Marzena.
Cześć,
Marzena.
Jak, jak powiedzieć facetowi, że cieszę się, że był moim gościem i że mogłam go lepiej <laughs> poznać? I to jest dla mnie takie bardzo wzruszające.
Lepiej bym tego nie powiedział.
Mikołaj Roznerski!